Gabrysiu, co robi się w Gabrysinie?
A w Gabrysinie nie robi się nic, bo nic nie robienie to też odpoczywanie. Można pójść na rozległe łąki, posłuchać, co w trawie piszczy, nazbierać ziół, zrobić syropek, który tutaj jest w koszyczku, albo zrobić z tego syropku i też z tych ziół herbatkę, a herbatkę wypić w promieniach zachodzącego słońca. A obiad przywiezie ci catering kaszubski. Natomiast jak będzie padać deszcz, to możesz usiąść z książką na tarasie, a szum padającego deszczu przeniesie cię w błogi nastrój. A jak będziesz miał już wszystkiego dość, to wsiadasz na rower i jedziesz zwiedzać Kaszuby. Tak wypoczywa się w Gabrysinie. Zapraszam, do uzdrzeni.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z gospodarzami klimatycznych noclegów w urokliwych zakątkach Szwajcarii Kaszubskiej i znajdź wymarzone miejsce dla siebie i swoich bliskich.